Była Pani jedną z osób, która znalazła się na obrazie. Jakie są Pani wrażenia, odczucia właśnie wtedy, kiedy ten obraz był tworzony?
No to była niesamowita przygoda. Naprawdę atmosfera, która panowała podczas tworzenia tego dzieła, to było w Gemini wtedy, no była niesamowita. Bardzo fajni, ciepli ludzie, wszyscy byli bardzo zaangażowani w proces tworzenia, mimo tego, że spędziliśmy tam wiele długich <laughs> godzin, bez ruchu czasem. Było naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie i ciekawie. I nie mogliśmy się doczekać efektu i w końcu możemy to zobaczyć.
E, A właśnie gdy zobaczyła Pani ten efekt końcowy, to co Pani pomyślała?
No byłam w szoku, w ogóle nie mogłam sobie tego wyobrazić, jak to będzie wyglądać jednak, więc no, zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Właśnie pamiętam, pojechaliśmy pierwszy raz e, właśnie zobaczyć ten obraz i no i to naprawdę było takie efekt wow. <laughs>
Dziękuję bardzo.